Możesz zdradzić nam trochę więcej o tych wymaganiach. Co jeszcze, na co jeszcze patrzy się?
Oczywiście. Mm, jasne.
Jak, jakie są te wymagania?
Moim zdaniem, ja to tak nazywam ze swojej perspektywy, że ta praca jest taką wisienką na torcie po wszystkich latach tutaj e, migracji, tak, i szukania doświadczeń z różnych linii, że to jest taka nagroda za te wszystkie osiem lat tak naprawdę tutaj pracy, no wówczas jeszcze w sumie sześć i pół, bo teraz już prawie, no półtora, rok, trochę więcej niż rok jestem w, w, w Arabii Saudyjskiej.
Mhm. Mhm. Doświadczeń z różnych linii, okej. Mhm. Mhm.
E, więc jest to taką nagrodą po prostu za te wszystkie doświadczenia.
Okej.
E, no cóż, tak jak już powiedziałam, tak, dokładnie, <laughs> dokładnie.
No tak, kochasz swoją pracę, to wiemy, to fakt. <laughs> Mhm.
No tak, trzeba kochać swoją pracę naprawdę i tego się nie da oszukać przed żadnym tutaj e, osobą, która cię rekrutuje, tak?
Mhm. Mhm.
E, musi widzieć ten zapał w tobie, entuzjazm, dokładnie.
Ten entuzjazm, oczywiście.
No i tutaj tak, e, bardzo potrzebne są też kursy czasami właśnie Silver Service, które są oferowane gdzieś tam, no duży standard, taki wysoki standard takich, serwi- takich Silver Service kursów na przykład w, w Szwajcarii, więc to też bardzo pomaga oczywiście.
Mhm. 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 Taka inwestycja w swój rozwój.
Tak, inwestycja w siebie, po prostu w swój rozwój.
Mhm.
Jeżeli nie mamy doświadczenia właśnie w customer service z takimi klientami bardzo wymagającymi, to jak najbardziej polecam takie, takie doświadczenie i taki kurs.
Mhm. Mhm.
No też doskonalenie swojego C V, to jest bardzo ważne, żeby, żeby dobrze się zaprezentować i żeby po prostu przekonać tego, tego rekrutera, tak, że jesteś warta naprawdę tutaj najwyższego standardu, tak, tej, tej pracy, więc to jest, to jest bardzo ważne.
Mhm. Bardzo profesjonalnie przygotowanym. Mhm. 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 Mhm.
Autoprezentacja przede wszystkim i doskonalenie siebie, moim zdaniem.
Mhm. Okej, czyli tak naprawdę no, sporo osób może mieć szansę, jeżeli się odpowiednio przygotują, nauczą się.
Mhm. Oczywiście, jak najbardziej. Jest to ciężka praca, tak, dokładnie.
Mhm.
E, Mi to zajęło, szczerze mówiąc, dziewięć miesięcy. Miałam rok przerwy przedtem, mieszkałam e, w Sztokholmie.
Mhm.
I ten czas spędziłam faktycznie na, no byłam tam rok, a dziewięć miesięcy zajęło mi szukanie pracy właśnie w liniach V I P.
Mhm.
I to tak jak mówię, są ważne zdjęcia profesjonalne, są ważne, e, bardzo dobrze przygotowane też graficznie C V.
Mhm. Mhm.
E, no i tak, merytorycznie oczywiście jak na wszystko, żeby po prostu to było takie wow, że ktoś patrzy na to i faktycznie jest to coś takiego, widać, tak, wysiłek w to.
Merytorycznie oczywiście, graficznie, zdjęcia. Mhm. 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 Widać, że włożył ten wysiłek, żeby się odpowiednio przygotować.
Mhm, dokładnie.
Mhm.
Tak.
No to ciekawe, czyli sama rekrutacja, e, jest do przejścia, natomiast trzeba się dobrze do tego przygotować.
Mhm, oczywiście, przygotować.
A ile czasu trwała ta rekrutacja? Czy to był jeden dzień, czy kilka etapów?
Mm, tak naprawdę to był jeden dzień, tak, ale po tym jednym dniu było bardzo długie oczekiwanie jeszcze, gdyż wszystkie moje dokumenty, które...
Mhm. Mhm.
Dużo było papierologii, no nie ukrywajmy się, muszą cię zeskanować z każdej strony, cały twój background, tak, całe doświadczenie, skąd pochodzisz i tak dalej, no bo ta z bardzo ważnymi ludźmi, dokładnie, więc tu nie może być żadnych y, przykrych <laughs> sytuacji, więc wątpliwości, dokładnie, więc To musi przejść przez szereg osób, tak?
Okej. Mhm. Aha, tak. Masz do, masz do czynienia z bardzo ważnymi ludźmi, więc rzeczywiście. Mhm. Mhm, mhm. Żadnych wątpliwości co do osoby. Okej. Wow.
To zaakceptowanie ciebie.
Mhm. Mhm.
Więc jest to bardzo ważne i to jest po prostu czas, gdzie faktycznie jeszcze nie wiesz dokładnie, czy zostajesz zaakceptowany.
Mhm.
Owszem, jest rozmowa, ale tutaj dużo osób musi cię zaakceptować jeszcze po drodze i tak, background i właśnie osoby najważniejsze tutaj, nawet te, z którymi będziemy latać, muszą po prostu zapoznać się z nami, tak, przez te wszystkie papiery, które tam zostały wypełnione, wysłane.
Aha. Czyli ten twój background tak zwany jest. Mhm. Mhm. Przychylnie.
No i to też potrzebuje czasu oczywiście.
Mhm.
No i później jak już wszystko jest ok z naszymi papierami, zdjęciami nawet, z tym wszystkim, to jesteśmy zaakceptowani.
Okej. Mhm. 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 Wow, no to jest rzeczywiście ciekawy proces.
No, troszkę inaczej niż właśnie w takich innych, znaczy podobnie, bo tam też trzeba przyjść wiadomo, open day, tak, ale trochę tutaj jest właśnie cała, cała książka, że tak powiem, na mój temat wychodzi, znaczy ja muszę odpowiedzieć na masę różnych pytań, no i oni to wszystko muszą, muszą zaakceptować.
Open day lub assessment day, tak. Skupienia. Mhm. Mhm, mhm. No tak, czyli już y, pierwsze doświadczenia C I A, K G B i wszelkimi innymi służbami specjalnymi pewnie za tobą.
Tak! <laughs> Powiedzmy.
No to oczywiście y, żartuję, tak, <laughs> żeby nie było, natomiast, y, natomiast y, porządne prześwietlenie kandydatki.
Wszyscy tak, taki żarcik. <laughs> Dokładnie. Zgadza się.